Hej, cześć widzowie, ja jestem Alex. Zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj pokażę Wam, jak zbudować y, bardzo fajną palmę w Minecrafcie bez używania żadnych modyfikacji. E, dobrze, przejdźmy już do odcinka. Rzeczy do zbudowania tej, tej palmy będą nam potrzebne. Spiczasty naciek. Jak, jeżeli chcecie dużą palmę, to jak najwięcej. Jeżeli chcecie małą, to tak trzydzieści dwadzieścia. E, liście jakiekolwiek, ale najbardziej Wam polecam tropikalne. I tak, zaczynamy. Bierzemy sobie te rzeczy w takim razie. I robimy to w ten sposób, że dajemy to i potem to powiększamy, klikając prawy przycisk myszy. Nie wiem w sumie, czy to lewy, czy prawy. I robimy tak jak, tak jak nam się podoba, taka wysokość, jaka nam się podoba. Ja zrobię coś około tak. Taka wysoka palma to będzie. Teraz robimy coś takiego. To będą liście. Potem jeszcze dajemy sobie tutaj. I tego długość nie ma znaczenia. Ja najlepiej polecam na cztery, jak macie tyle terenu. To ja sobie też wtedy zrobię na cztery. Dobra, mamy wszystko dobrze. Teraz robimy coś takiego. O, i mamy naszą palmę. No i tak się prezentuje ta nasza palma. Myślę, że mega ładna. A jak chcecie dodać kokosy albo jakieś inne, ale kokosy będą najlepszą ozdobą. Radziłbym to zrobić z pradawnych zgliszczy. To będą nasze kokosy. Najlepiej jest robić z pradawnych zgliszczy, ale ciężko się wtedy ich szuka. Nie musicie oczywiście tych kokosów robić, tylko jak wam czegoś brakuje w tej palmie, to tylko wtedy to zróbcie. No i tak, możemy sobie rozstawić w każdym miejscu te kokosy, na przykład tak, tak. I to się mega ładnie prezentuje. Ale możemy zrobić też na odwrót. Zamiast tego pień, pień, to możemy zrobić z pradawnych zgliszczy. Zaraz pokażę wam dwie wersje. Jak będziecie robić z bloku netherite'u, radzę zrobić coś takiego, żeby urozmaicić ten wygląd tej waszej yy, palmy. Ale nie wiem, czy ktoś będzie robić na survivalu z pradawnych zgliszczy taką palmę, ponieważ jest to bardzo czasochłonne, a zarazem trudne.
E, dobra, ja jeszcze tutaj sobie poprawiłem to, bo to tak nie pasowało do reszty, a sobie poprawiłem, teraz świetnie pasuje. A jeszcze sobie tak poprawię, jak tutaj jest w sumie. Teraz jest idealnie. E, no to co, widzimy się zaraz, jak pokażę wam dwa warianty palm. Proszę bardzo, tutaj mamy pierwszy wariant. Tak się prezentuje pierwszy wariant. Tutaj mamy drugi wariant. E, dobra, widzowie, ja już będę kończyć ten filmik. Zostawcie lajka po więcej takich filmów. Napiszcie, czy wam pomogłem. Napiszcie też, czy wam się podobają moje, moje palmy, które zbudowałem. E, możecie je zbudować na jakimkolwiek świecie, którym chcecie. Możecie zbudować na survivalu, ale druga palma właśnie z bloków netherite'u będzie ciężka do zbudowania. Nie wiem, czy ktoś to w ogóle zrobi. Jak zrobi, napiszcie mi w komentarzu. E, no to co? Naura!